Witam Państwa serdecznie. Jestem przed Choceńską Arką, Arką dwa tysiące szesnaście. Jest pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina czternasta dziesięć. Proszę zobaczyć, no, mamy temperaturę kilkanaście stopni, czternaście, siedemnaście, tak się waha nawet, dwanaście. Zmienna jest ta temperatura, ale jest bardzo wiosennie, jest zielono. Popatrzcie na stado pasących się, pasących się saren. O. Mhm. Coś przepięknego. Tu jest myśliwska patrolka. Jedna i chyba za tymi drzewami jest druga. Trzeba będzie tam pójść i sprawdzić. Prawda? Sarny się przemieszczają, za chwilkę nie będzie ich, nie będzie ich widać.